Willa, Willa Strutza jest takim obiektem zainteresowań bardzo dużo mieszkańców, no i mieszkańców, którzy tutaj są przejezdnie, turystów, o tak, którzy są przez przypadek, przesiadają się tramwajem, z tramwaju na autobus, przypływają statkami, też robią tutaj zdjęcie, pytają o historię tej willi, pytają też, dlaczego właśnie w takim stanie jest, że dlaczego nikt się tym nie zajmuje.
Turystów.
No ciężko nam jest odpowiadać na takie pytanie, bo no, nie my jesteśmy włodarzami tej willi. Aczkolwiek będziemy walczyć o to, żeby wróciła do świetności, czego mam nadzieję <laughs> się tak stanie właśnie.
No właśnie, bo teraz stoimy, widzimy tylko tamtą część, pomijamy tą, a cała kam kamienica robi wrażenie.
Życzymy sobie tego. Tak, powiem, że przechodni, którzy nawet tutaj sobie robią zdjęcia i, i są zainteresowani historią tego budynku, nie wiedzą o tej perełce, która jest tam właśnie w tej wieżyczce, ten witraż, który jest widoczny tylko z tamtej strony właśnie.
Mm.
Gdy niektórym osobom to pokazuję, no to są zachwyceni. Zachwyceni, że to, dlaczego tego nie, możą, nie mogą zwiedzać. Jest im bardzo przykro, że nie mogą tam wejść, zobaczyć to na własne oczy.
No właśnie. No.
Aczkolwiek wycieczki
Można zobaczyć, można. Proszę, zapraszam.
<laughs> można dzisiaj, dobra.
Wejdziemy.
Znaczy można zobaczyć z zewnątrz przynajmniej.
No.
Yy, oczywiście po wejściu dopiero na teren, no trzeba uszanować mieszkańców, którzy tutaj mieszkają, ale właśnie za chwileczkę zobaczymy.
Prywatność.
Szczególnie polecam dni słoneczne i po południu, kiedy słońce jest od strony zachodniej, yy, przebija się przez witraż oraz przez okienko frontowe. I teraz popatrzmy. Yy, Dzisiaj nie ma tak dobrego słońca yy, z drugiej strony, natomiast i tak zobaczymy, zobaczymy fragment witrażu. Musimy gdzieś stanąć w tym miejscu, tak?
Aha, a no rzeczywiście.
W tym miejscu i teraz tak, gdzie stoję dokładnie, troszeczkę może niżej, widać, widać sam witraż. Syrenę, dwupłetwa syrena, właściwie ma nogi pokryte łuską oraz zakończone płetwami. Syrena jest urokliwa na pewno, bardzo barwna, włosy rude, Bardzo bujne. I właśnie ta bujność zarówno postaci ludzkiej, jak i przyrody, która roślinności rzecznej, zaznaczmy, że są tam pałki wodne, grzybienie białe, czyli roślinność typowo rzeczna, jeziorna.
Roślinności też, tak jest.
Czyli możemy podsumować, że Syrena jest naszą rodzimą syrenką szczecińską. Tak jak ma Warszawa syrenę, ma Kopenhaga, a my mamy swoją szczecińską piękną syrenę, która, miejmy nadzieję, zrobi jeszcze dużą karierę.
No właśnie, to teraz stoimy na tle herbu tej kamienicy, jak to nazwać?
Taki medalion, czy może herb? No może być i herb w sumie. Pamiątka, płaskorzeźba upamiętniająca twórcę czy właściciela, fundatora willi oraz data powstania, tysiąc dziewięćset jedenasty.
No właśnie, mówicie, że kamienica wzbudza zainteresowanie cały czas wśród przyjezdnych, turystów, mieszkańców też?
Tak, oczywiście mieszkańcy nawet powiem, że niektórzy nie wiedzą, że tu jest taki piękny witraż. Wiedzą to tylko ci starsi, młodzi natomiast już nie. Przy turyści, którzy jeżdżą rowerami, którzy przyjeżdżają tutaj na wycieczki tramwajem czy nawet samochodami, często się zatrzymują, wzbudza ich zainteresowanie zegar. Aczkolwiek widzą, że jest to posesja, która jest ogrodzona, no nie wchodzą na teren tej posesji, robią zdjęcia z ulicy. Zainteresowanie jest duże, jak powiedziałam. Przyjeżdżają też Niemcy. Wspomnienia opisane przez rodziców, gdzie dzieci chcą dotrzeć do historii, do wspomnień rodziców, którzy opowiadali o świetności tych dzielnic, jak to było pięknie.
Mhm.
No i oczywiście, że to było, była to kolebka takiego wypoczynku wszystkich mieszkańców wyższej sfery. Tutaj przypływali parowcami, jak wiemy, na te nasze dzielnice gocławskie. Także cała śmietanka.
Był cesarz prawdopodobnie, Wilhelm drugi. Wybudowano, są zdjęcia oczywiście e, historyczne na nabrzeżu, e, mniej więcej po prawej stronie, patrząc od obecnej jachtowej, jest pawi- był pawilon cesarski, specjalnie na powitanie cesarza wybudowany. Nie mamy zdjęć z samej wizyty, ale możemy podejrzewać, że również cesarz Niemiec jeszcze w dziewiętnastym wieku tutaj wizytował Gocław.
Mhm. No właśnie, bo y, teraz przedstawmy się może, bo mamy, rozmawiamy z...
Wiesława Nowicka, mieszkam na Gocławiu od dwudziestu lat.
No właśnie, i co, co spowodowało, że zamieszkałam tutaj?
Tutaj przypadek. Ja w ogóle pochodzę z Kieleckiego. Bardzo mi się Szczecin podobał. Centrum. <laughs> Inne zdanie miałam właśnie o tej dzielnicy, ale na dzień dzisiejszy bym się stąd nie wyprowadziła.
Jest tu ten klimat, są tu mieszkańcy, którzy są zżyci z sobą, znają się wszyscy. No i jest ta przyroda, to otoczenie, jest woda, jest las. No czego chcieć więcej, więcej mieszkając właśnie w mieście.
No właśnie. Z drugiej strony dla równowagi i, i, i demokracji mamy mężczyznę, Artur.
Krzyżański. Ja się tutaj wychowałem też w sumie na tych, tych dzielnicach północnych i powiem tak, że jak tu jestem, to wspominam lata siedemdziesiąte dwudziestego wieku, kiedy jeździłem do szkoły pociągiem tutaj i przejeżdżając właśnie tutaj obok willi przez Gocław, zawsze sobie patrzyłem na tą wieżyczkę i zachwycałem się już wtedy, czyli prawie pięćdziesiąt lat temu, <laughs> że taka wieża stoi. Trochę już wtedy była zaniedbana. No i nie wiedziałem, że, <clears throat> że będę miał zupełnie inną rolę teraz. Już od trzech lat tworzę Szczeciński Szlak Widokowy, który jest to projekt, który ma za zadanie przybliżyć turystom, mieszkańcom Szczecina, ale nie tylko, właśnie świetność, historię i też przyrodę tych właśnie północnych dzielnic, licząc od Żelechowej powiedzmy umownie, aż po Skolwin i Mścięcino, które to dzielnice są położone właśnie bardzo krajobrazowo ciekawie na wysokiej skarpie, na, skarpie nadodrzańskiej. Dlatego mamy tutaj te widoki yy, zawsze przepiękne, z każdej niepowtarzalne i one były już doceniane yy, na przykład w połowie dziewiętnastego wieku, kiedy wybudowano pierwszą wieżę widokową na Zielonym Wzgórzu, czyli dawnym Weinbergu,
Niepowtarzalne.
Hmm.
gdzie u podnóża której stoimy.
No właśnie, stoimy prawie, że żeby nie trzeba, byśmy wieżę Bismarcka oglądali. No właśnie, stworzycie taki yy, zgrany tandem, czy więcej was jest tutaj, takich pasjonatów yy, zachłyśniętych yy, północą, zachłyśniętym Gocławiem?
Podejrzewam, że jak mieszkańcy zobaczą to, znaczy widzą to na własne oczy, to sami się włączają w to i sami widzą ten potencjał tej kultury tutaj, która tutaj była, no i jest do tej pory, tylko troszeczkę zaniedbana. Tak samo takim pięknym budynkiem jest Jachtowa, też obiekt zabytkowy. No jest to nasza wieża Bismarcka tutaj, czyli no mamy takie parę takich perełek na naszej tak małej dzielnicy.
O, które o których warto mówić i walczyć.
No właśnie, w ostatnim czasie słyszałem...
Wiesi, że, że tutaj z takim sercem pomaga też i, i rzeczywiście no, rokuje to nadzieję, że stworzymy takie ciekawe miejsce, w którym będą, będą te pamiątki tu z tych ziem, ale też świadczące o mm, kulturze tamtej epoki, czyli jeszcze dziewiętnasty wiek, potem początek dwudziestego wieku, z którego mamy na przykład Willę Strutza i, i, i różne inne obiekty. Także chcemy to wszystko przedstawić, opisać, no i, no i żeby mieszkańcy zarówno Gocławia wiedzieli o tym, co, co, co tu było kiedyś, prawda, żebyśmy mogli jakby połączyć tą historię dawną, burzliwą bardzo, ale również z obecną, z rozwojem tego, tych dzielnic, bo to jest też ważne, żeby to się rozwijało, żeby to nie upadało, żebyśmy mogli odnowić chociażby tą willę Strutza tak cenną. Jest ona moim zdaniem na miarę willi Lentza, co prawda nie ma takich wspaniałych wnętrz, ale w wieży mamy przepiękny witraż, malowidła, freski, które jak najbardziej są oryginalne i wymagają szybkiej opieki.
No właśnie, a jak wpadliście w ogóle na to, że w tej willi może coś takiego być, że, że, że jest jakiś witraż, później się okazało, że są i freski?
To znaczy ja coś przeczuwałem, <laughs> mówiąc tak w cudzysłowie może, ale z zewnątrz jest tutaj to okno i już teraz nie pamiętam, czy najpierw widziałem ten witraż od zewnątrz, ale chyba, chyba najpierw po prostu zobaczyłem go od wewnątrz. Po prostu chciałem zobaczyć tą wieżę od, od wewnątrz, zobaczyć, co tam jest w środku. No i nie sądziłem, że, że zobaczę coś tak niesamowitego, coś tak wspaniałego. Myślę, że jesteśmy w chwili takiej przełomowej, bo w tej chwili był tam również konserwator zabytków, pan Michał Dębowski, był przedstawiciel z Bilku jako zarządcy budynku i, i są, są deklaracje z ich strony, że, że trzeba to zabezpieczyć jak najszybciej, jakieś takie pierwsze prace zabezpieczające, żeby to nie niszczało, nie, i sam witraż również będzie, no będzie dokumentacja fotograficzna i ekspertyzy najpierw, czy wymaga to, czy witraż będzie zdjęty, wyjęty stąd i, i zabezpieczony do renowacji, czy będzie można go na, na miejscu tutaj.
Renowacja.
Można pokazywać, którymi można się chwalić.
Tak.
No właśnie, bo też tutaj spotkaliśmy mieszkańców północnych rewirów Szczecina, które wiadomo, gdzieś tam zawsze ta północ dyskryminowana i oni mówią, że liczą też, że Willa Strutza zostanie na Gocławiu podobnie potraktowana, że doczeka się remontu.
Jest taka nadzieja, jest taka szansa, jak pan uważa?
Znaczy myślę, że no, szansa jest zawsze, oczywiście jest kwestia no, wyasygnowania odpowiednich środków, odpowiednich funduszy.
Mhm.
No też chętnie się zapoznam jakby ze stanem tego, tego zabytku i jestem w stanie tutaj jakoś pośredniczyć czy, czy wspomóc też te działania. Oczywiście wszystko zależy od ludzi. Jeżeli ludzie chcą, to na pewno, jeżeli jest odpowiednia też czasami presja, nie ukrywam, bo, bo, te, bo, bo czasami trzeba przekonać władze miasta, tak jak było w przypadku Willi Lentza, proszę zauważyć bardzo odważny gest, gdzie ponad dwadzieścia milionów złotych z budżetu tylko i wyłącznie miasta.
No wiadomo. To jest czysta secesja tutaj. Niesamowity jest ten witraż i po prostu on, on w ogóle jest nieznany kompletnie.
To nie był obiekt, który był, uzyskał jakieś zewnętrzne dofinansowanie.
A ja już kubek mam z nią.
I myślę, że taki przykład właśnie jak Willa Lentza pokazuje, że zabytki są warte każdych pieniędzy, bo, bo to właśnie one po nas zostaną i będą świadczyć o naszej, naszym wkładzie w to miasto i, i w jego kulturę.
Czyli są, są rokowania dobre na przyszłość.
Dlatego sobie życzymy, żebyśmy osiągnęli tutaj swój cel, czyli żeby ta wieżyczka była udostępniana dla turystów, aczkolwiek no, turyści, którzy tu przyjeżdżają, są troszeczkę, nawet wycieczki, które są oprowadzane, e, mają, ta, mają taki żal, że nawet z centrum miasta, z drugiego końca miasta tutaj przyjeżdżają, żeby zobaczyć to, co Artur tak promuje i opowiada e, z takim zaangażowaniem, e, nie mają możliwości tego zobaczenia.
Można zobaczyć, jak mówiliśmy, przez, przez to
No.
Przez to okienko.
okienko zewnętrzne, ale jest to no, troszeczkę mało. Także y, oczywiście y, będziemy dążyli do, y, do tego, żeby co jakiś czas robić y, otwarte takie dni, czy wejście oficjalne, po to, przy pewnych rygorach, bo nie można tam dużą grupą wejść, także to po kilka osób może jednocześnie, ale na pewno będzie to możliwe i, i proszę się uzbroić w cierpliwość, bo najpierw muszą tutaj, musi pan konserwator razem z ekspertami ocenić tutaj, zrobić dokumentację i, i wtedy dopiero będziemy my chcieli też oglądać tutaj i, i pokazywać właściwie tę, tą naszą perłę.
Mhm. Jak zachęcicie mieszkańców Szczecina, może i turystów do odwiedzania i zwiedzania? No tutaj musimy poczekać, musimy uzbroić się w cierpliwość, tak? Ale wspomniane inne perełki do oglądania, jakie tu mamy.
Podejrzewam, że mieszkańcy, którzy mieszkają w centrum miasta, mają dość blokowisk, mają dość betonowych murów, ścian, asfaltów i uciekają. Wyjeżdżają rowerami tutaj, często z dzieciakami, żeby pożyć, pomieszkać trochę, znaczy poprzebywać wśród przyrody, wśród otoczenia y, takiego bez murów, bez tego hałasu samochodów, chociaż no tu mamy natężenie ruchu takie średnie, nie powiem, no ale nie jest to tak jak w mieście. Także są tutaj miejsca do spacerowania, do jeżdżenia rowerami.
Czego chcieć więcej?
Spacery, dodam, że te spacery to, to jest właśnie nasz tutaj przebój.
Czas.
Mieliśmy tu wycieczkę nawet dwustuosobową, pochwalimy się, tak?
Mhm.
Mm.
Rzeczywiście ludzie tutaj przychodzą z chęcią. Jest wieża Bismarcka na, na szczycie, są ruiny, czy, czy powiedzmy fundamenty starej wieży. Mamy kilka takich obiektów tutaj zabytkowych, o których wspominaliśmy. No i dużo zdjęć historycznych z czasów świetności, z dziewiętnastego wieku, z przełomu wieków, czyli takie zdjęcia, które pokazują naprawdę oczy. Ludzie nie wierzą, że tak było, że to jest jakby inna cywilizacja zupełnie.
Sam dworzec, który tutaj był, który Artur pokazuje zdjęcia, no robi oszałamiające wrażenie.
Także tak.
Ja sama byłam pod wrażeniem, bo też się tym nie interesowałam. Na co dzień, no praca dom, praca dom, to było wszystko. Gdy zaczęłam właśnie zwiedzać Szczecin, to naprawdę otwierają się oczy i, i człowiek dopiero dostrzega wtedy, jak sam idzie, zobaczy to. Bo jak ktoś to opowiada, a coś tam jest. A jeśli pójdzie sam, zobaczy, to naprawdę jest inne spojrzenie na świat.